Gra Way of the Mandalorian przeznaczona jest dla 2 do 4 graczy od 10 roku życia, a rozgrywka zajmie Wam około godziny. Wcielając się w jednego z czterech bohaterów serialu Mandalorian, musicie uratować małego Grogu. Aby wygrać, wykonujcie coraz trudniejsze misje i zdobywajcie kredyty. W środku pudełka znajdziecie planszę misji, planszetki postaci, kartę misji, karty ekwipunku i wydarzeń, żetony kredytów o różnych nominałach oraz instrukcje. Pokrótce opiszę Wam poszczególne elementy gry. Plansza misji służy do wykonywania misji oraz przypomina Wam o dostępnych akcjach. Karty misji określają, jakie wymagania trzeba spełnić, aby zrealizować misję. Mają również wskazaną nagrodę za wykonanie danej misji oraz karę, którą musicie zapłacić za jej niespełnienie. Karty wydarzeń i ekwipunku zawierają nazwę, atrybuty, typ karty i jej koszt. Kartami wydarzeń możecie zmienić bieg misji. Zagrany przez aktywnego gracza pomagają w realizacji misji. Jeśli natomiast zagra ją przeciwnik, dokłada kolejne wymaganie, które musicie spełnić, co może pokrzyżować Wam plany. Kartami ekwipunku wzmacniacie atrybuty bojowe Waszej postaci. By zadziałały, muszą być dołączone do Waszej planszetki postaci. Planszetki postaci przedstawiają Waszego bohatera, atrybuty, jakie posiada, zdolność specjalną i miejsce na ekwipunek. Na środku stołu połóżcie planszę misji. Następnie utwórzcie stos kart misji według poziomów w następujący sposób. Podzielcie karty według kolorów na rewersach. Czerwony poziom czwarty, pomarańczowy poziom trzeci, niebieski poziom drugi oraz zielony poziom pierwszy. Potasujcie każdy ze stosów i wylosujcie odpowiednią liczbę kart w zależności od liczby graczy według prezentowanej tabeli. Następnie ułóżcie obok planszy misji wylosowane karty rewersami do góry, zaczynając od czwartego poziomu. Na to połóżcie kolejno kart poziomu trzeciego, drugiego i na sam wierzch poziom pierwszy. Pozostałe karty misji odłóżcie do pudełka, nie będą wykorzystywane w tej rozgrywce. Pobierzcie z przygotowanego stosu kart misji 6 wierzchnich kart i rozłóżcie je ilustracjami do góry wokół planszy misji. Obok stosu kart misji połóżcie kredyty. Będzie to wspólna pula. Teraz należy stworzyć rynek. Karty ekwipunku i wydarzeń potasujcie i ułóżcie zakryte obok kart misji. Z tego stosu odkryjcie 4 karty i ułóżcie je obok. Jeśli podczas gry wyczerpi się stos rynku, to w takim wypadku przygotujcie nowy, z kart, które wcześniej odrzuciliście lub sprzedaliście, porządnie je tasując.
Na koniec pobierzcie po jednej planszetce postaci, 800 kredytów i 5 kart ze stosu rynku. Karty te trzymajcie zakryte. Skoro macie już przygotowane wszystkie elementy gry, to czas na rozgrywkę. Najstarszy z Was rozpoczyna grę. W ramach swojej tury możecie dołożyć kartę ekwipunku do własnej planszetki oraz wykonać kombinację dwóch akcji. Jeśli akcja na to pozwala, możecie wykonać ją dwa razy w jednej turze. Do wyboru macie następujące akcje. Akcja dobranie dwóch kart, czyli możecie dobrać dwie dowolne karty wyłożone na rynku lub ze stosu rynku. Kolejna akcja to sprzedaż kart. Odrzucając dowolną ilość kart z ręki czy też z planszetki postaci, możecie otrzymać połowę kosztu sprzedawanych kart. Następnie akcja szybkie zlecenie, czyli pobieracie jednorazowo 200 kredytów. Tę akcję możecie wykonać tylko raz w swojej turze. Oraz akcja wykonywanie misji, która polega na tym, że wybieracie jedną z kart misji, którą chcecie zrealizować i umieszczacie na odpowiednim polu na planszy. Obok macie miejsce na zagrywanie kart wydarzeń. Pomiędzy akcjami w swojej turze możecie dołożyć kartę ekwipunku do swojej planszetki postaci. Kartę z ręki kładziecie odkrytą na jednym z wolnych miejsc na ekwipunek i opłacacie jej koszt w kredytach do wspólnej puli. Misje wykonujecie poprzez porównywanie posiadanych przez Was atrybutów z wymaganiami poszczególnych misji. Na przykład chcę wykonać misję. Pobieram jedną z odkrytych kart misji i kładę ją na wskazanym miejscu na planszy. Następnie pozostali gracze, chcąc mi utrudnić wykonanie misji, mogą po kolei dokładać po jednej karcie wydarzenia w tym miejscu. Ale żeby to zrobić, muszą zapłacić 200 kredytów do wspólnej puli. Po tym, jak wszyscy chętni dołożyli swoje karty wydarzeń, ja też mogę dołożyć swoją, kładąc ją obok swojej planszetki postaci i również opłacam jej koszt, czyli 200 kredytów. Teraz muszę określić wymagania misji. W tym celu zliczam wszystkie symbole atrybutów z karty misji i dołożonych kart wydarzeń. Porównuję z atrybutami, które posiadam na planszetce postaci, karcie wydarzenia i kartach ekwipunku dołączonych do mojej planszetki. Jeśli suma moich atrybutów jest równa lub większa od wymagań, to misję uznaje się za zaliczoną. Pobieram odpowiednią ilość kredytów, a zrealizowaną kartę odkładam do pudełka. Natomiast jeśli suma poszczególnych atrybutów jest niższa, to muszę opłacić karę, a niezrealizowaną kartę odkładam na miejsce, z którego ją pobrałam. Niezależnie od rezultatu, wszystkie zagrane karty wydarzeń odkładacie na stos kart odrzuconych. Każda z postaci ma inną zdolność specjalną. Din Djarin posiada dodatkowe miejsce na kartę ekwipunku. Fennec może zapłacić 200 kredytów i zatrzymać na ręce odrzucaną kartę ekwipunku użytą do realizacji misji. Bo-Katan podczas wykonywania misji może odrzucić jedną kartę z ręki, by móc zignorować jeden symbol atrybutu z wymagań misji.
Boba Fett posiada dodatkowe miejsce na zakrytą kartę wydarzenia oraz nie ponosi kosztu za zagrane karty z tego miejsca. Po moich dwóch akcjach należy uzupełnić rynek o karty wydarzeń i ekwipunku, aby był komplet czterech odkrytych kart. Jeśli stos rynku się wyczerpie, to przetasujcie wcześniej odrzucone karty i utwórzcie nowy. Następnie uzupełnijcie karty misji, żeby było ich 6. Swoją turę rozpoczyna następny gracz po lewej. I pamiętajcie, że na koniec swojej tury nie możecie mieć więcej niż 5 kart na ręce. Nadmiarowe karty musicie odrzucić, a które to już sami decydujecie. Gra kończy się w momencie, gdy zostanie zrealizowana misja poziomu czwartego. Zliczacie posiadane kredyty oraz sprzedajecie za połowę ceny wszystkie karty z planszetki postaci. Kto z Was zdobył najwięcej kredytów, wygrywa. Miłej zabawy, cześć!